Jak kupić kody do kwalifikowanej usługi walidacji Cencert GetValid? Przed zakupem kodów walidacji ustal, ile dokumentów chcesz sprawdzić. Tę liczbę wprowadź we wskazanym okienku. Natomiast wartość z tego okienka określa liczbę kupowanych kodów walidacji. Przykładowo, jeśli chcesz kupić jeden kod walidacji, aby sprawdzić 100 dokumentów, należy ustawić 100 we wskazanym górnym okienku, a 1 w polu poniżej. Jeśli chcesz kupić 5 osobnych kodów walidacji dla 5 różnych osób, które mają do sprawdzenia po 20 dokumentów, należy ustawić 20 w górnym okienku, a 5 wybrać w polu poniżej. Po wskazaniu liczby dokumentów do sprawdzenia oraz liczby kodów walidacji kliknij w pole Dodaj do koszyka i kontynuuj zakup zgodnie z pojawiającymi się dalej instrukcjami.